Witam wszystkich bardzo serdecznie. Akcja 2zeta organizowana przez mocnykomputer.pl. Co tydzień, podkreślam, co tydzień wystawiamy na aukcjach Allegro topowe produkty na licytację od 2zeta. Sami decydujecie, za ile kupicie dany sprzęt. Jak wiecie, głównym bohaterem naszej akcji jest Janusz. Przykro mi to mówić, ale Janusz nam się rozchorował i przez 10 dni będzie izolowany od społeczeństwa. Jest za to z nami Piotr, z zawodu trzymacz banera. Przyniósł nam ciekawy przedmiot na licytację, który później Wam zaprezentujemy. Piotr, przywitaj się z widzami.
Siemanko, siemaneczko.
W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy na licytację wszystkie podzespoły, z których będziesz mógł sam zmontować kompletny komputer. Grażynka siedzi razem z Januszem, ale jest z nami Seba. Seba go! Obudowa Crux Astral z szybą z boku. Co by dobrze widać wszystkie podzespoły. Next. Płyta główna MSI B450 Gaming Max Plus AM4. Da nam stabilność systemu. Next. Procesor Ryzen 3600 jako serce komputera. Chłodzenie SPC Fera zapewni chłodzenie, aby serce pozostawało w dobrej kondycji. Next. Pamięć Patriot Viper 16 GB DDR4 3000 MHz. Idealnie pasuje do reszty podzespołu. Next. Adata SX 8200 512 GB PCI Express. Zapewni miejsce i szybki dostęp do danych. Next. Karta graficzna MSI Ventus GTX 1660 Super. Świetna karta do gier o idealnej proporcji jakości do ceny. Next. Całość uzupełni zasilacz SPC 550 W, który zapewni odpowiednią moc. Oczywiście nie zapominamy o najmłodszych. Na licytację trafia kudłata piłka razy 5. A teraz hit. Zobaczcie, co na licytację przyniósł Piotr. Wow! Dywan! Pięknie ręcznie tkany dywan. Idealnie puszysty. Z delikatnym włosiem. Miękki w dotyku. Przywieziony prosto z Turcji. Nie no, żarcik. Piotr kupił go gdzieś na bazarku. Nie chcieli przyjąć zwrotu, więc leci na licytację.
Ostatnio zorganizowaliśmy konkurs, do którego zgłosiło się, uwaga, uwaga, 7 osób. Gratulujemy zwycięzcom. Kto wygrał, sprawdźcie w opisie tego filmu. Następny konkurs urządzimy, jak będzie co najmniej 100 subskrypcji naszego kanału. Koniecznie obserwujcie nasz profil na Facebooku oraz subskrybujcie nasz kanał na YouTube. Za tydzień kolejne ciekawe produkty w akcji 2zeta. Dziękujemy za obejrzenie filmu, zapraszamy za tydzień. Tymczasem życzę powodzenia na licytacjach i do usłyszenia. Mocnykomputer.pl.